Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, robi się niebezpiecznie. Idę tu, idę tu, już mówię czemu idę tu, bo pisaliście mi, żebym tu poszedł. <laughs> Że mam pójść do tego jeziorka i że jest tam jaskinia za tymi hatifnatami i ja w niej już byłem i że tam jest jakieś przejście, czy tam, że dalej jest mapa, nie, nie wiem. Więc sprawdźmy to, bo mi się tutaj coś chyba pomerdało, nie? Zobaczymy. Jeszcze tam y, te ruiny mur, że te, też tam da się przejść. Nie wiem, gdzie tu jest mapa, ale okej. Dobra, nawet już chyba widzę gdzie. Tam jest mapa. <laughs> Aż jak głupi jestem, że tego nie widziałem. No jest. Nie da się ukryć. Cały ten obszar. Patrz, introspekcja, ale daj sobie spokój. Kto to widział? Dajcie wy spokój. Po pierwsze introspekcja. Mhm. Bagno niech będzie chwała. O nie, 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 nie. No dobra. Nie takie bagno straszne, jak malują, aczkolwiek e, chyba mogę tu konno pojechać, nie? Pytanie, czy chcę? Chyba nie chcę. Dobra, chciałem na tę kępkę wejść. To nie jest kępka żadna. Nie podoba mi się to, ile ich tu kurwa jest. Tych ptaszorów. Wywabianie, może spróbuj tego. No właśnie tak pomyślałem, ale... Mhm. Są to tereny bagniste, nie da się ukryć. Prawie mnie zatruł. Zatruciznował mnie prawie. Tylko że ja potrzebuję ich zabić. Je zabić.
Nie, chyba nie potrzebowałem tego, ale... Ale to zrobiłem. Niech wiedzą ptaszory, że ze mną się nie zaczyna. A. A ja gdzieś straciłem te, te swoje wszystkie pierdoły, nie? I tego nie odzyskałem. Dobra, chuj. No trochę ich tu jest. Hmm. I gdzie ja mam iść? No to są te ptaszory. Chyba tu, nie? Bransolety na kostkę, grzyb, grzyb. No zajebiście, że grzyb. Kolejny załatwiony, ale... Chyba nie o to chodzi, kurwa, w tym segmencie, żeby po prostu powybijać te ptaszory, nie? Dobra, załatwiony kolejny. Kurwa, no i gdzie ja mam iść? Kurwa, załatwiłem chyba wszystkie ptaszory, które tutaj są. Ale czy ja powinienem iść tu? O, to jest pytanie. A to jest znowu ta glista taka. A, i on też mi nic nie robi. Perłowa łuska. Dzięki. Uważaj, przyjaciel.
Tam jest ten taki płonący, ale nie płonie. Przed tobą łaska. No, nie jestem pewien, czy tutaj zejdę. Tu chyba inaczej trzeba jakoś sobie poradzić. Z tej strony jakoś wejść, tylko jak? No jest tu wertykalnie, trzeba przyznać. Dobra, przejedźmy się konno. Tu w głąb, bo jeszcze tu w głąb nie byliśmy. Teraz, gdzie my jesteśmy, to ja kurwa nie wiem nawet. No chodź, chodź, kurwa, tutaj. No chodź! A nie leć, tylko chodź. Nie, dziękuję bardzo. Kamień Kowalski, tyle za kamień Kowalski. Dlaczego to zawsze musi być łajno, no? Mają rację. Nic ciekawego. No gdzie ja tu dotrę, kurwa? Podnóże Rauch. Kurwa, to jest jeszcze jakiś inny obszar. Ja jebę. Czy my tutaj dojedziemy do mapy? Hmm. Tak by wypa- wy- wynikało z tego, nie wypadało, tylko wynikało. O, łaska. Dobra. No zobaczymy. Wow, wygląda to zajebiście. Pojedźmy najpierw do mapy. O kurwa, tam jest ten. Ja go znam. Kurwa, mocno.
No i na chuj, kurwa, fikałeś, typie. Też chcesz? No, ty też oberwiesz. Co ty? O kurwa! Tego zagrania hokejowego to się nie spodziewałem. Ajajajajajaj. Kurwa, dwa razy. Nie muszę ich zabijać, nie? Ale... Kurwa, ale chcę. O kurwa. No i załatwione. Nie, miałem jakieś takie poczucie, że powinienem ich rozjebać. Czy jestem bliżej mapy? Oczywiście, że tak. Chodźmy najpierw, kurwa, do niej. Jest tuż, tuż. Tuż za rogiem jest chłop z pierogiem. Gdzie jest ta kurwa mapa? Słuchajcie, wy mnie nie obchodzicie. Możecie spierdalać stąd. Gdzie jest ta mapa? Kurwa, no powinna być gdzieś tu, nie? Tu jest. O ja pierdolę. Uff. Trochę się pogubiłem, słuchajcie, w tym, gdzie ja jestem, nie?
Co to, to nie skacze? Przed tobą klucz, okej, potrzebuję czegoś, żeby tutaj wejść. Dobra. To jeżeli pojedziemy tędy, to dojdziemy do tych ruin, tak? Ruiny miasta świątynnego. No nie da się ukryć, są tu ruiny. Też jest dosyć otwarty teren. Wygląda to no jak, no jak w wielu miejscach. Nie w D L C, nie? Dobra, ścigają mnie chujki jakieś, tak. Trochę po omacku jeżdżę. Tak, trochę nie bardzo wiem gdzie. Noż kurwa. Jak na to wskoczyć gówno? Dobra, tu nie idziemy. Ale tu są stopnie na przykład. Żeby zejść tam niżej. Tylko czy ja chcę schodzić tam niżej? Przed tobą dół, no ja widzę, tylko... Nie! O kurwa. Ja się nie mogę wrócić, ja pierdolę. Gdzie ja polazłem? Ja pierdolę. Ale mnie pokurwi zaraz. Masakra. Czy czekajcie, jestem tu. Co się tam... A, a jak pojadę tu, to gdzie pojadę? No jakiś garnizon zjebów. Kurwa, ale gdzieś tutaj dojadę, nie? Czuję moc jakąś tutaj. A, jest tu wejście. Zrujnowana kuźnia Talweya. Tajleła. No co, idziemy, nie? Uderzaj w najsłabsze punkty. No jakbym kurwa nie wiedział, nie? Mhm, to się pewnie podniesie tutaj. Tylko muszę to uruchomić. Ostrowyż Altus. Chyba coś wam się pojebało tutaj.
Nie no, muszę to podnieść, to na pewno. Dół, może spróbuj tego. Ręce tego musisz szukać. Kurwa. Tego muszę zabijać? Chyba nie, nie. Chodźmy stąd, bo niepotrzebnie się tylko będę wkurwiał. Nie wydaje mi się, żebym dobrze szedł. Może trzeba po prostu przeskoczyć tutaj. O! Ja pierdolę. Wielki młot z inskrypcją kowalską. A, ja byłem w tej kuźni jeszcze jednej, co mówiliście, że tam nie zrobiłem czegoś. Poszedłem tam, wziąłem ten wielki runiczny miecz, czy coś też z meteorytu, czy chuj wie co. Tam przedmiot, dobra. Mhm, ponury kamień kowalski. Może być. Co ja kurwa mam tu zrobić? Po pierwsze przedmiot, no tak. Kryształ, no ja nie mam kryształu. O ty kurwa! Jebany!
Czy dobrze zrobiłem? Nie mam pojęcia. Jest tu drabinka jakaś. To jest coś, co, co jest rozjebane. Dobra, wróćmy się do tych tutaj. Czyli drabinka. No wespnij się. O kurwa. Było ciemno, nic nie widziałem, ja pierdolę. That's what she said. Kurwa. Pojebało ich. Przede mną dźwignia, no rzeczywiście. Teraz na odwrót to działa. No dobra. Może powinienem skoczyć wcześniej na to. Nie, no nie przejdę tędy. Już się nie da tej dźwigni ruszyć. Hmm. To gdzie ja mam pójść i jak, kurwa? Że niby tu? Mhm. Very good. No i dobra, dotąd doszliśmy. Niby kurwa, w którą stronę tu?
Hmm. To nie jest wejście w ogóle tutaj? Czy wyjście stąd? No wygląda totalnie jak wyjście. No to jest wyjście. To jak się tu kurwa dostać gdzie indziej? You tell me. Może o to chodziło, żebym przyszedł tutaj. Nie no, ja już tu byłem. A tam niżej? No chyba nie o to chodzi, kurwa, co? No nie. Ja nic nie rozumiem, kurwa, z tego. No co, mam wrócić się? A może o to chodzi, no, że w ten sposób się mogę wrócić. Nie wiem, kurwa. Tam jest jeszcze coś. Aha, ja się muszę do tego dostać gówna. Dobra. Do tego pieca, nie? Tak jak w tamtym było. Tak, to o to chodzi. Ołtarz, okej. Tejlew, kowal golemów, kamień starożytnego smoka. No dobra, no to zrobiony jest ten dungeon. No dobra, to było tu. Jesteśmy tu, w tym miejscu. Można jeszcze się przejechać tu, zobaczyć, czy jest tu jakieś gówno na tej mapce, ale chyba gówno będzie, nie? A co tu się dzieje? Co to za zgromadzenie pojebów? A, niech się napierdalają. Mito rybka. Talizman. Okej, jedziemy dalej. My się wrócimy chyba na tam, gdzie straciliśmy te nasze dusze, nie? Tak, ja wiem, że tu nie są dusze, ale chuj mnie to obchodzi, nie? Czy strzelają do mnie te kurwy? Tak. No tak, no nie było sensu ich zabijać, nie?
O, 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 nie, nie, nie. Tu coś jest niżej, ale no tu nie zejdę. Jedźmy tak, jakby jutra nie było. Tak, to jest to, czego nie możemy zrobić. To była mapa. No i teraz tak. Musimy dojechać tam do tej krawędzi. Gdzie są moje kurwa dusze? Nie żartujcie, że one są tam. Ja pierdolę. Dobra. Ja pierdolę! Nie! Kurwa, nie! Do widzenia.